Zaczynamy.
Gacze, krętacze, bezwstydnicy, oszuści, złodzieje, kłamcy, szalbiercy, naciągacze, łajdacy, podstępni.
Kurwa, mówiłem o gazem.
Oszuści!
Co jest, kurwa?
Ej, odsuń się.
A ten gaz chujowy jest. Chujowy jest ten gaz.
To ja walczę z armią oszustów w Paryżu, we Francji, z pistoletem na wodę pełnym płynu o zapachu bąków i dwoma profesjonalnymi ochroniarzami. A to my, uciekający, by ocalić skórę. Z drogi. Z drogi! Taksówka! Taksówka! Jedź, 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 jedź! Jedź! Wszystko zaczęło się 24 godziny wcześniej. Kiedy spotkałem się z królem miejscowym z Paryża, któremu ci oszuści niedawno rozbili czaszkę, po tym jak zdemaskował ich przekręty. Jako że król został niemal pobity na śmierć, wziąłem ze sobą dwóch profesjonalnych ochroniarzy na wypadek, gdyby oszuści stali się agresywni. I po 5 minutach król wypatrzył oszustów, których mieliśmy zdemaskować.
Chyba ich znaleźliśmy.
Patrz, grają! Chodź tu, zobacz! Oszust! Oszust, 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 oszust. Widzimy cię. Oszust, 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 oszust. Dawaj piłkę, dawaj piłkę. Oszuście, dawaj piłkę. Już, oszuście, dawaj piłkę, dawaj piłkę, dawaj tę piłkę.
Oho, dzwoni po kolegów.
Oszuście, dawaj piłkę. Rzuć piłkę, rzuć piłkę. No i proszę, no i proszę. Rzuć tę piłkę. Dawaj matę. Dawaj tę matę! No dawaj tę matę, słyszysz? Ej, chodź tu, ty oszuście! Jeszcze raz na nas ruszysz, to pożałujesz! Dawaj tę matę, oddawaj!
Hai cu el în parc, hai toți în parc.
Dawaj matę! Dawaj matę! Przestańcie oszukiwać ludzi! Przestańcie oszukiwać! Nie uciekaj!
Co on tak biegnie dziwnie?
Oszust! Dawaj kubek! Oszust! Oszust! Dawaj kubek! Nie uciekaj jak! Skończę z tobą! Dawaj kubek! Dawaj kubek! Dawaj kubek! Nie uciekaj jak! Matka nie wychowała cię na... Patrzcie, jak ucieka po ulicy. Jesteś obrzydliwym oszustem. Ty w niebieskiej bluzie. Chodź tu. Wracaj, wracaj. Chodź tu. Nie uciekaj. Dawaj mi ten kubek. Właśnie dlatego! Biegnij, Fred! Biegnij, Fred! Mamy piłkę! Mamy dowód! Dał mi piłkę jak grzeczny chłopiec.
Następna grupa nadchodzi.
Prowadź. Genialne. Świetna robota. Jesteś mądry.
Tak, to jest absolutnie jasne dla wszystkich. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości.
Christian wie, co jest grane. To przyznanie, którego potrzebowaliśmy. A w drodze pod wieżę Eiffla wpadłem na doktorów i inżynierów, którzy zaatakowali mnie i mojego kamerzystę, kiedy byłem tu ostatnim razem. Odwal się, odwal się. O, zaraz nimi rzuci, nie dotykaj go.
Oho, oglądaliśmy to kurwa przed chwilą.
Nie rób tego.
Ej, ej!
Mamy tu tych, co ostatnio pobili paszę. Zwijają się. Widzą nas z kamerami i panikują. Wygraliśmy z nimi wojnę. Właściwie nie, nie wygraliśmy. Tak.
Tak, zawsze są po prawej stronie.
Zróbmy to.
Tutaj, po drugiej stronie, zawsze jest jedna lub dwie grupy.
Wiesz, co jest szalone, ale spokój.
Widzisz, to było naprawdę coś. Cudowny dzień, naprawdę.
A oni tu po prostu polują.
To jeden z nich.
Biała koszula.
Tak, widzę go tam pośród nich.
Czy już grają?
Grają.
Dobra, idziemy.
Grają.
Idziemy na 100%, idziemy.
Takie małe kurwa zapowiedzi chyba.
Jeszcze nas nie zauważyli. Gość się oddala.
Oszustwo jest proste. Najpierw naciągacz mówi turystom, że mogą wygrać pieniądze, jeśli dobrze obstawią, pod którym kubkiem jest piłka. Haczyk polega na tym, że grupa turystów biorących udział w grze to wspólnicy oszusta, którzy mają zwabić do gry prawdziwych turystów. Drugi haczyk jest taki, że gdy prawdziwi turyści zaczynają grać, gra staje się niemożliwa do wygrania, ponieważ oszust zręcznie kradnie piłkę i wszystkie kubki są teraz puste. Ci oszuści zauważyli moją kamerę, zanim w pełni przygotowali swój przekręt.
Znajdź piłkę, no dalej, znajdź piłkę, gdzie jest piłka, pokaż mi, gdzie jest piłka, kto odgadnie, gdzie jest piłka, gdzie ona jest teraz, no gdzie jest ta piłka.
Co?
Proszę pana, bez wideo.
Słucham?
Bez wideo, proszę.
Ja?
Czekaj.
Jestem turystą.
Tak, bez wideo, bez wideo.
Dlaczego? Słucham?
Proszę, nie włączaj pan kamery.
Słucham?
Zdjęcie.
Jesteś oszustem! Jesteś oszustem! Jesteś oszustem! Gdzie twój kumpel? Gdzie ona jest? O, jesteś! Chichocz jak mała! Posłuchajmy tego jeszcze raz! Posłuchajmy tego jeszcze raz!
Nie jego.
No dobrze, zobaczmy. Czy to twoja mata?
Ej, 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 ej! Co ty tam wyprawiasz, co? Natychmiast się stamtąd odsuń! Wiemy, że oszukujecie. Wiemy, że naciągacie niewinnych turystów. Widzieliśmy was. Nie wtrącaj się. Nie oszukuj.
Jesteś przestępcą.
Nie oszukuj mnie.
Ręce precz.
To wy jesteście przestępcami.
Do ciebie mówię.
Ale kurwa, że Oliwier się nie wstydzi tak. Przy wszystkich kurwa oszust, że się ja to akurat podziwiam.
Przestań!
Przestań
Czy w sumie nie jest u siebie chyba. Bo w Paryżu nie mieszka, nie wiem.
chichotać jak mała wiedźma, demonie. Masz zakaz! Wynocha! Zakaz! Precz stąd! Ty też masz zakaz, wiedźmo! Oszuści od trzech kubków! Wynocha! Patrzcie na to, patrzcie na to! Używają tych gier, żeby kraść wasze pieniądze. To tutaj, takie małe piłeczki. Nie grajcie w ich gry. Myślicie, że wszyscy tutaj są głupi, co nie? Wynocha z Paryża. Zakaz. Deportacja. Wynocha stąd. Zakaz. Remigracja. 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 Oszukuje ludzi. W trzy kubki. Kradnie im pieniądze. Zróbcie zdjęcie jego twarzy. O tutaj. Spróbuj.
Nie próbuj żadnych.
No, spróbuj.
Przysięgam na Boga, nie próbuj żadnych.
Śmiało, spróbuj.
Nie próbuj żadnych.
Tylko spróbuj. Zobaczysz.
Obiecuję ci, obiecuję ci.
No, śmiało, spróbuj. Odważ się.
Nie rozumiem.
Nie pożałujesz.
Obiecuję ci, ty rozumiesz, rozumiesz.
Powinieneś.
Je comprends.
Tu comprends, tu comprends.
Bonjour. Skurwysynu, przestań oszukiwać, przestań oszukiwać. Zróbcie zdjęcie jego twarzy. O tutaj. Obrzydliwy oszust. O tutaj. Kradnie pieniądze turystom. Ty przestępco, ty obrzydliwy włóczęgo. Ile lat jesteś już obrzydliwym przestępcą? Niech czegoś spróbuje. Dokąd idziesz? Gdzie jest Melina? Gdzie jest legowisko demonów?
Jest tam na wzgórzu, furgonetka.
Gdzie się spawnujecie, oszuści? Oszust, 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 oszust.
Na wzgórzu furgonetka jest.
Wstyd, wstyd, ty mała, wredna jaszczurko. Zmykaj do legowiska, zmykaj do legowiska, gdzie mamy was dość. Jesteście obrzydliwi.
Zejdź na dół, staruchu.
Jesteś obrzydliwym śmieciem.
Spokojnie, stary, spokojnie, stary.
Tak, tak, co? Spokojnie, co? Spokojnie, co? Idź dalej. Jesteś dzieckiem małej, brudnej. Wiesz o tym? Nienawidzimy cię. To oszustwo stare jak świat.
Co on mówi w ogóle?
Nawet nie jesteście pomysłowi. Nawet tego nie wymyśliliście. A teraz was. Nie, dobra. Zasługujesz na to, żeby ci skopać. Ale jesteśmy pacyfistami. Jestem pacyfistą.
Ja nie.
On nie, dlatego go wzięliśmy. Ej, was wszystkich też.
O, nie trafiłeś, nie trafiłeś, nie trafiłeś.
Co tam robisz, kolego? Wygląda na przyznanie się do winy.
Chodźmy po niego. Nie, czekajcie, wracajmy po niego. O nie.
Czym rzucasz?
Znowu pudło.
Biegnij, biegnij. Musimy ich dopaść.
Dopadnijmy go. Dopadnijmy, dopadnijmy te lisy.
Dobra, zawracamy.
Dopadnijmy te lisy. Oszuści, oszuści, oni wiedzą, znasz ich, prawda?
Oho, coś się odpierdala.
Tak, oczywiście.
Wiedzą, miejscowi wiedzą. Gdzie oni idą?
Chodź, tam jest następna grupa.
Dobra. O Boże, spawnują się wszędzie. Idziemy.
Nie, widzisz ich w ogóle?
Jesteś gotów?
Powiedz mi, widzisz ich?
Następny. Grają teraz?
Grają na całego.
Gdy polowałem na przeciwników z góry, mój kamerzysta Pasza został z tyłu pyskując, a oszust uznał to za idealną okazję do ataku.
No i co mi ty, oszuście, zrobisz? Wynoś się stąd.
Ale ten głupek został natychmiast sprowadzony na ziemię, gdy mój kamerzysta obronił się w 100% legalnym sprayem na oszustów.
O, poczułem to.
Anti-scammer spray.
Ciebie i twoją oszukańczą rodzinę.
A ja byłem tak zajęty szukaniem oszustów, że prawie wpadłem prosto pod autobus. Więc Pasza go spryskał, bo tamten na niego naskoczył, rzucił się na niego. Tak.
Więc powiedz nam.
O, dobra obrona. Ochroniarzu, dostajesz podwyżkę. Dobra robota. Powiedzcie mi, skąd jesteście.
Okolice San Francisco.
Dobra, dobra, cokolwiek robicie, nie grajcie w trzy kubki.
O, tak. Oni są w zmowie.
Tak, dokładnie, on wie. Zobacz, jakie to piękne. Więc myślisz o tych wszystkich pięknych zabytkach, a są pełne tych insektów, tych szkodników.
Tak.
Dobra, widzimy ich, idziemy. Jeszcze kilka zbliżeń. To ta sama rodzina. Mamy tam myszkę Miki. Cześć, Miki.
Och, cześć, cześć. Jak miło cię widzieć.
Papa.
Myszka Miki, kurwa.
To miły pan. Wrócę z $5. Dosłownie znowu tam są już.
Każdy by pomyślał, dobra, zwijamy się, właśnie kazano nam.
Nie, ich arogancja ich ośmieliła. Jesteś gotów?
To jest lekceważenie.
Wychodzimy. Znowu te same twarze.
Tak, zdecydowanie.
Więc tak, kobieta, jesteśmy przy...
Mhm. O, spójrz, ten gość w dżinsach.
Myślę, że to jednak tutaj. Dżinsy. Próbujemy znaleźć gości, którzy oszukują. Wiesz może? Wiesz, kto to jest?
Gość, który schował się za krzakiem.
O, jest! Kto to? Czemu chowa się za krzakiem?
Co ty robisz?
O nie, co ty robisz? Natychmiast przestań.
Uważaj, uważaj, uważaj,
Oho.
Nie rób tego, nie rób tego.
uważaj, uważaj.
Dlaczego chowasz się za krzakiem? Dlaczego się chowasz? Dlaczego chowasz?
O czym mówimy? Przepraszam. W porządku, w porządku. To nielegalne. Nie, nie jest, nie, nie jest. Jesteście oszustami.
Jesteście oszustami.
Jesteś oszustem, jesteś oszustem.
Złapaliśmy was.
Policja!
Oszuści. Wy jesteście oszuści.
Policja!
Prawdziwi oszuści. Żadna z was policja. Wy oszuści. Oszuści. To tyle. Idziemy. 8K, twoją matkę. Zamknij mordę, ty głupia. O, to ty jesteś tym grubym.
8K twoją matkę, ja pierdolę.
O, jest, to ten gruby.
Zaraz się dowiesz.
Ci mali oszuści grający w trzy kubki. Patrzcie na niego. Ty mały. Dzwoń teraz na policję. Oszuści są tutaj. Tutaj. Nie bawcie się w uprzejmości. Ty parszywy psie. Wiemy, że tu jesteście.
To oszuści, to oszuści, to oszuści od trzech kubków.
Nie udawajcie głupich. Nie udawaj głupiego. Szanujemy policję, nie oszustów. O nie, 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 nie. Zamknij mordę.
Bracie, to są oszuści. Mamy ich na wideo, mamy ich na wideo.
Ty też, grubasie. Jakie masz BMI?
Twoja matka.
A, twoją matkę. Słyszę go już piąty raz.
Tylko tyle? Znajdź sobie prawdziwą pracę.
Jesteś idiotą. Wracaj do domu. Przyjeżdżasz tu oszukiwać? Jesteś obrzydliwy.
Nie chcemy was w Europie.
Jesteś obrzydliwy.
Wynocha.
Czy to ten grubas chowający się za krzakiem?
Jesteśmy Europejczykami. O tak, co to jest?
Ależ my przecież jesteśmy Europejczykami, więc...
Tak, nie, nie jesteście. Nie, nie jesteście.
Za jakim kurwa
Przestępca.
Nawet was tu nie ma.
Nieważne
Nie
krzakiem on się chowa?
skąd.
jesteś człowiekiem.
Jesteś przestępcą pod człowiekiem.
Europejscy żartownisie.
A, jest, jest, jest. A.
Pokaż kieszeń, pokaż kieszeń.
Cicho, nie jesteś gliną, bracie. Spadaj.
Oczywiście, oczywiście, oczywiście. Nie użyłem go. To legalne. Proszę bardzo.
Ale to legalne, do samoobrony.
Idealnie. To legalne.
Czemu oszukujecie?
Kim jesteś? Jesteś? Kim jesteś?
Słucham? Jestem waszą sprawiedliwością.
Wykonujemy pracę. Chronię go. Płacą mi za jego ochronę. Jest youtuberem.
Jest ochroniarzem.
Wiesz, kim on jest?
Kiedy to widzisz, dzwonisz na policję.
Au revoir.
Ruszaj dalej.
Nie, nie ruszam się.
Masz szczęście.
O, nie ruszasz się. Zamknij mordę.
Szczerze, masz szczęście. Masz szczęście, że masz.
Zamknij mordę. Co do...
Słuchaj, nie chcę krzywdzić tych ludzi, więc używam tego, żeby zostawili nas w spokoju. To wszystko. Nie chcemy.
Kim jesteś? Kręci się tu.
Spójrz, spójrz na tę osobę. Ta osoba, ona chyba kompletnie nie ma mózgu.
Dotknął mnie. Nie znam go.
Będę się bronić.
Bo nie zrobią.
Muszę się bronić. Za wszelką cenę.
Ty też próbujesz chronić swój przekręt. Więc mamy naród oszustów spod wieży Eiffla. Mamy cygańskich oszustów. Łączą się w jedną siłę, próbując wciągnąć policję w swoją operację. Bądź cicho. Zamknij się. Po prostu się zamknij. Ten gość zaatakował.
O kurwa, dziadek tu przyszedł znowu.
Zaatakował mojego kamerzystę. Ten człowiek ruszył na niego. Rzucił się na niego. Odsuń się. Ode mnie. Oszukują! Oszukują! Atakują pierwsi! Udają ofiary! Patrz! Każe mi zejść. Zaraz się z tobą spotkamy, twardzielu.
Gdzie twój przyjaciel? A ty?
Gdzie jest twój przyjaciel? Skończ wreszcie z tym oszustwem.
Oszustwo, oszustwo, co ty gadasz?
Po prostu zamknij mordę.
Jestem szalony, jestem szalony. O, bardzo szalony. Dziękuję bardzo.
On powie, że po prostu szedł ulicą i...
To nie tak. Mamy dowód.
Wychodzicie czy nie?
Wyjdziemy, jeśli chcecie. W porządku, my wyjdziemy. Dobrze, dziękuję. Przepraszam, dziękuję.
Nie wracajcie.
Dobra, możemy wrócić pod wieżę Eiffla.
Dobrze? Nie dzisiaj.
Dobra, dobra.
Dobra, dobra, dziękuję, dziękuję, przepraszam. Merci, merci. Merci, my friend, merci.
Możemy być przyjaciółmi?
Nie, nie.
Chcą, żebyśmy sobie poszli. Chodźmy.
Mój gaz pieprzowy, to jest do samoobrony, wiesz, na wszelki wypadek.
Do obrony osobistej?
To jest przecież legalne. Absolutnie legalne, tak? W pełni legalne.
Dobra, idziemy.
Dobra, spoko, spoko, idziemy.
Tak, możesz walczyć z tym.
Odsuń się, to ich skrzywdzę.
O kurwa.
Mam ich bardziej skrzywdzić? Mam ich bardziej skrzywdzić? Nie chcę ich zabić, serio.
Nie zabijecie. Dziękuję.
No to klasa, nie no, policjant zajebisty.
Dziękuję. Dziękuję ci bardzo.
Niewiarygodne. Dobra, gliny są w porządku. Mają związane ręce.
Nie mogą puścić pary z ust.
Gdy policja konfiskowała mojemu ochroniarzowi Fredowi spray na oszustów, wpadliśmy na kolejnych doktorów i inżynierów, którzy 3 miesiące temu próbowali zabić mnie i mojego... Jak leci? Dobra, dziś traktat pokojowy. Skupiamy się na nich, jasne?
Przeszłość. Przeszłość.
Skupiamy się na nich, zostawiamy przeszłość za sobą.
Przeszłość.
Wybaczam, wybaczam ci. Wiesz co, jednak nie. Właściwie to nie.
Zbliżysz się, oberwiesz.
Nie wybaczam mu.
Już jest agresywny, znowu jest agresywny. Co do mamy pokój, idziemy, idziemy. O mój Boże, to ten gość, którego spotkaliśmy w pierwszym filmie, o tutaj. To pierwszy, który się na nas zamachnął po 10 minutach, ale idziemy stąd, bo stracimy nagranie. Nie ma czasu na walkę, nie ma co się z nimi układać, jest tu za dużo wrogów. Taktycznie wycofujemy się do reszty ekipy.
Kurwa, ile ich tam było?
Fred, czemu się martwisz? Zaczynają się tu ustawiać w szeregu. To tu Pasza został napadnięty w nocy, żebyście mieli pełen ogląd. Ciekawe, czemu oni są tacy wystraszeni? Gapią się na nas. Pokój, traktat pokojowy. Dobra, chcą się bić, kochają krew.
Jeden z gości dzisiaj rano powiedział, to pasza.
Uuu.
Na 100%, tak jest. Na tym drugim moście tam w oddali jest też co najmniej 40 osób, a może nawet więcej.
6 za nami. Chcą nas zabić. Czas iść. Bierzemy taksówkę i zwijamy.
Oni nas teraz filmują, o tam.
Nie chcemy się bić, ale może do tego dojść.
Zamówmy Ubera i jedźmy. Gdziekolwiek pójdziemy, będzie ich wielu. Zamówmy Ubera i jedźmy.
Hej, to ten z pianą na ustach. Ten, co ostatnio miał pianę. Pamiętam cię, przyjacielu, aż go nosiło, by się na mnie rzucić. Już startował.
<laughs> Naćpany, naćpany, kurwa.
Jesteśmy na ich terenie, w samym środku. Patrzą na nas wrogo, z nienawiścią. Spójrz na nich, na pewno nas zaraz napadną. Rządzą ulicami. Spójrz na nich. Mówią, zejdź na dół. My już wiemy, jesteśmy zaprawieni. Spójrz na nich. Uwielbiają to. Jest ich mnóstwo bez liku. Nie wiem, skąd się biorą. Rozpoznają nas. Spójrz. Jak leci, przyjaciele? Jesteśmy na wrogim terytorium.
Oni zaraz coś powiedzą.
Jak leci? My właściwie mamy traktat pokojowy, nie? Spadaj ty. To on tam. Naprawdę pamiętam jego twarz. Po prostu wiele znajomych miejsc wokół. Spoko, spoko. Pamiętam cię. Pokój, pokój. To jest rozejm. Jest okej. Nie chcemy kłopotów. Ale oni wciąż tu są. Nie możemy z nimi walczyć ani ich pokonać. Jest spoko. Jak leci?
Kurwa, ile ich tu jest?
Dobra, mogą nas napaść.
Wiem.
Mogą nas napaść.
Od chuja.
Chodźmy, chodźmy do środka, szybko.
Setki ich, coraz więcej.
Idziemy, idziemy.
Patrzą, jakby chcieli nas zjeść, jakbyśmy byli smacznym kąskiem.
Chcemy pokoju. Problem w tym, że nieważne jak dobrze walczysz. Patrz, taksówka odjechała pusta. My.
Co ty robisz? Co ty robisz tak? Żartujesz ze mnie?
Chciałem wziąć taksówkę.
Żartujesz, nie mamy.
W porządku? Stresujesz się?
Tak.
Wielu ich.
Oczywiście, oczywiście.
Wielu.
Dobra, w tym rzecz. Jest ich więcej niż myślałem. Są bez końca.
Jesteśmy tu znani, bo szydzimy z nich, a to wcale nie jest dobra rzecz. Wsiadajmy do taksówki. Ach, sytuacja się nie zmieniła. Sprzedawcy spod wieży Eiffla rządzą ulicami. Jeśli filmujesz ich, zwłaszcza mnie, chcą cię zabić.
Rozpoznawalność jest. Widzieli film. Policja. Na 100% widziała. A jednak wszyscy wciąż tam są. Jest ich więcej. Nie da się ich zliczyć.
To jest piekło. Prawdziwa strefa wojny. Oni nas już znają. Robimy przerwę, zabezpieczamy materiał i wracamy jutro. Widząc nieskończone zasoby doktorów i inżynierów, których Paryż zaimportował, wiedziałem, że jeśli tym razem wdamy się w bójkę, zostaniemy napadnięci i zabici. Więc wróciliśmy następnego dnia do Sacré-Cœur. Dosłownie sekundę po wyjściu z taksówki podeszła oszustka z fałszywą zbiórką charytatywną. To o to chodzi.
Oho.
Nie wiem. Mówi, że jest głucha, nic nie słyszy.
Och, ona... Nie cieszysz się z tego? Ona to sobie zabrała.
Oszustka! Oszustka!
Oszustka!
Oszuści!
Oszustka!
Oszuści!
Stój!
Uciekają ci oszuści! Tutaj, tutaj! No, dlaczego uciekacie? No dalej, pokaż mi to. Pokaż mi to natychmiast. Pokaż mi, co tam ukrywasz. Jesteście oszustami. Policja jedzie. Co to? Nie jesteś głucha, słyszysz? Tak. Słyszysz to? Słyszysz, jak krzyczę? Uciekasz jak szczur. Poczujesz spray bąkowy.
Oszukiwała wielu ludzi.
Nawet jeśli jest oszustką, nie wolno ci.
Uspokój się, kobieto.
Jak to nie wolno? Wszystko wolno, kurwa.
Ona się chowa za tą kobietą. To wszystko kłamstwo. Udaje, że jest głucha i niewidoma.
Ona kurwa płacze czy chuj chodzi? Dostała tym sprayem, ale bez przesady.
Ona się chowa za tą kobietą. To wszystko kłamstwo. Udaje, że jest głucha i niewidoma. Jesteś kobietą, czyż nie? Kim jesteś? Żartujesz sobie ze mnie?
O mój Boże.
Masz to, czy nie?
Masz to czy nie?
Spójrz na to. Podarli to. Tu jest ich długopis.
Jezu.
Jesteś oszustką. Kłamie, że jest niema.
No ale w czym masz problem?
Ty jesteś moim problemem. Ta fałszywa zbiórka to oszustwo. To nielegalne. I gdy odchodziłem z podartą petycją fałszywej zbiórki w ręku, oczywiście, pojawił się czarny rycerz, by uratować sytuację i chronić oszustkę przed naszą sprawiedliwością.
Cicho bądź, kim jesteś?
Widzę cię. Powiedział, cześć mała. Potem zamachnął się na kamerzystę.
Kim jesteś? Nie dotykaj! Uderzył w to?
Ja cię stary.
Co do... A potem sięgnął po coś, co myśleliśmy, że może być nożem.
Chcesz mnie Aha, no tak, rozumiem.
Spokojnie. Kim jesteś?
Wy mężczyźni
Oszuści. Ale okazało się, że to był jego kutas.
Mój ochroniarz poczuł zagrożenie życia i użył proporcjonalnej siły, by je zneutralizować.
Co, kurwa?
Nienawidzisz oszustów?
Dlaczego po kutasa sięgał?
Wszyscy ich nienawidzą.
Miejscowi ich nienawidzą?
Oczywiście.
Turyści nienawidzą oszustów?
Oczywiście.
Czy policja ich w ogóle zamyka?
Nie, nie bardzo, bo musieliby. Jest ich po prostu za dużo.
Wielu.
Gdzie oni mieszkają?
Nie mamy zielonego pojęcia.
Nikt nie wie.
Sprowadzimy ich do domu. Nieważne gdzie.
Okej, powodzenia.
Au revoir.
Nie jesteśmy przecież w USA.
Zamknij!
Dobra robota, stary.
Dziękuję. Powiedział, dobra robota. A teraz zamknij się. Sprzątam twój syf.
Mamy oszustów. Spryskałem ich bąkowym sprayem, a potem ktoś się wtrącił i dostał kopa.
Dobra robota.
Tak, dziękuję. Dobry człowiek. O tutaj, dziękuję. Pół? Dlaczego? Popierasz oszustów? Oszustwa? Oszustów i ludzi oszukujących turystów, którzy dają waszemu krajowi mnóstwo pieniędzy? Tak. Oczywiście, że tak. Dlatego jest tu ten problem. Łapiesz oszustów, a znikąd pojawia się 5 kobiet i staje na drodze. Po powstrzymaniu oszustów od zbiórek i uniknięciu zbyt empatycznych miejscowych, napełniłem pistolet na wodę sokiem o zapachu bąka i wróciłem pod wieżę Eiffla sprawdzić, czy oszuści od kubków wrócili. Ale szybciutko.
Powiedziałbym, idź wzdłuż drogi ty.
Chcąc wesprzeć nasze niezależne dziennikarstwo w terenie, nie kupione przez korporacje i pomóc mi zatrudniać ochroniarzy, by uczyli pokory zbirów na całym świecie, subskrybujcie na patreon.com Tyler Oliveira za 5 dolców miesięcznie i oglądajcie ekskluzywne filmy, których nie możemy wrzucać na YouTube. Wróciłem do króla. Co się stało, gdy cię zostawiliśmy?
Ostatniego dnia, wczoraj, gonił mnie jeden z nich, gonił mnie i zadzwonił do kolegi. Tak, znalazłem go, znalazłem go. Ja tak jakby uciekałem, a on śpiewał coś w stylu: królu, nie uciekaj, idę po ciebie.
Co?
My zobaczyliśmy gliny, a on zaciągnął mnie do nich i powiedział: tak, grałem w 3 kubki, a ten gość podszedł, żeby zepsuć mi grę, a ja na to: jestem ofiarą, jestem tu, żeby ostrzegać ludzi, żeby zrozumieli, co się dzieje. Gliny nas aresztowały.
Ciebie aresztowali?
Tak, mnie i tego gościa, co był ze mną.
Co? Okej.
Potem mnie jakoś wypuścili. Ja poszedłem, a jego zatrzymali w areszcie. Ale on mówił, że nie mam prawa psuć im gry, bo mają prawnika i są chronieni. Ostatnim razem, kiedy psuliśmy im grę, zadzwonił ich prawnik, grożąc konsekwencjami.
To są kurwa ludzie z Afryki, a nie chronieni.
Więc oszuści mają prawnika?
Mają prawnika.
Mają ochronę prawną.
Tak, mają wszystko, są chronieni, więc nie wiem, co mogę powiedzieć. Więc ja kończę z tą grą, skończyłem, nie będę ich już więcej ścigał, bo mają więcej praw niż ja.
Dopadniemy ich za ciebie. Pomożesz ich znaleźć?
Tak.
Masz ich.
Znajdę was.
Król prowadzi. Znajdziemy ich i ostrzelamy bąkowym sprayem z pistoletu na wodę. Będzie nieszkodliwe. Ile jest grup oszustów od kubków i piłki?
Okej, co do grup. Chwila. Jest 8 grup oszustów, oddzielne rodziny. Oni mówią, a ja: przestańcie grać, to oszustwo, przestańcie grać. A oni: brachu, zostaw nas, nie możesz tam iść, tam inna grupa, idź tam, daj nam spokój. Jest jedna rodzina, z którą nie powinno się zadzierać.
Agresywni?
Tak.
Są straszni?
Tak, są bardzo straszni. Ostatnim razem rozwalili mi czaszkę tutaj.
Tobie też czaszkę?
Tak, miałem tu poważną operację. Musieli mi operować czaszkę. To był bardzo agresywny atak.
Czym dokładnie cię uderzyli?
Chyba butelką.
Butelką?
Tak, butelką. Jest jeden gość w tej rodzinie, jest groźniejszy od innych. Ale on jest chudy, to mały gość.
Było tam ponad 20 osób. Otoczyli mnie, przyszli zewsząd.
Więc leżałeś na ziemi i cię bili?
Tak. Złapał mnie za plecy, tak, o tak. Upadłem, a oni kopali mnie, kopali i wzięli butelkę i prosto w twarz, wiesz?
Pokaż mi tego od butelki.
Aha, ten mały cholernik.
Ten z zębami.
Widziałem go. Ostatnim razem, jak tu byłem, widziałem go.
Tak, nie jest silny.
Oho.
Złamiesz go o tak, ale nie jest sam.
Życz szczęścia.
Tak.
Wiem, szukam, zobaczymy.
O tam, o tam, po prawej, po prawej, chodźmy. Widzisz go? Chodźmy.
Jasne, że idę na to. Uważajcie! To są oszuści! Prawdziwi naciągacze! W tym momencie oszust ruszyłby nas zaatakować.
Och, dobra, zaczyna się.
Mój profesjonalny ochroniarz postanowił działać w obronie własnej, używając proporcjonalnej siły, aby zneutralizować zagrożenie dla naszego życia. Oszuści, oszuści. Oszuści! To jest po prostu niewiarygodne! W trakcie tej cholernej walki ten sam podstępny gremlin, który brutalnie rozbił czaszkę naszego Christiana, nagle ruszył po jakąś broń ukrytą tam, w tych gęstych pobliskich krzakach.
Ale mu wykurwił. Dobra, co tu się dzieje? Co tu się dzieje, kurwa?
Ruszaj się!
Ale gleba, kurwa.
Dość, dość, dość!
O Jezu, dobra.
Ruszaj, ruszaj! Koniec z oszustwami.
<laughs> I siedzisz sobie na kocyku normalnie i widzisz, jak się ludzie napierdalają między sobą. Zajebista rzecz.
Wygraliśmy. Koniec z oszustwami. Co ten gość robi?
O Jezus!
Ty, uciekaj, uciekaj. Głupi! Taksówka! Taksówka! Dobrze? Dobrze? A, gdziekolwiek, gdziekolwiek. Dam panu 50 euro ekstra. Jedź, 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 jedź. Jedź, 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 jedź. Damy panu 100 euro na piwku. Jedź w prawo, w prawo, w prawo.
Biegli za nimi, kurwa.
Mówi tylko po francusku.
Och, moja ochrona! Gdzie ona jest? Przecież to są absolutne potwory. Chociaż kilku gości ze sprayem o zapachu bąka niewiele zdziała, może pewnego dnia paryscy mieszkańcy zbuntują się przeciwko oszustom przejmującym ich piękne miasto i zaczną walczyć o świat wolny od oszustw. Au revoir.
Pojebany jest ten Paryż. Naprawdę jest pojebany i <laughs> nigdy tam chyba nie pojadę.